Ok, tak jak widać, auto już jest w natrysku. Zostało z tego natrysku wycięte, także już mamy kształt i powierzchnię takie, jak powinny być. Jeszcze to wleci podkład akrylowy, który też dotnę, żeby już było bella. No a w tej chwili zajmę się drzwiami, to zaraz będę pokazywał, co z tymi drzwiami będę robił i dokończę tylny zderzak. Zderzak zaczynałem już w połowie jednego z filmów, który tutaj zaraz podlinkuję. Także można zobaczyć, jak wyglądał początek prac ze zderzakiem. Wypiaskowałem go i dzisiaj zacznę od tego, że zacznę sobie ten zderzak obrabiać, jeszcze troszkę go podspawam, ukształtuję, no i będzie gotowy do podkładania epoksydem. Tył samochodu jest wydłużony o pół metra i mocowania zderzaka też są wydłużone o pół metra. Jeszcze będę musiał pomyśleć, dorobić jakieś mocowania tutaj do tego pasa tylnego w karoserii przez gumy. Ale teraz tak, muszę go założyć. Zrobiłem ten zderzak z tego, co miałem, czyli po prostu z oryginalnego zderzaka, który też już był wcześniej lekko zmodyfikowany i coś mi nie leży. No nie leży mi ten zderzak. Myślę, że pod koniec dnia coś się urodzi ciekawego. Ok, do 3 razy sztuka mam właśnie dorobione mocowania do ramy. Mocowane w dwóch punktach, tutaj do ramy, wspornik. Jeszcze chcę sobie dospawać takie wsporniki, żeby utrzymywały mi ten tylny zderzak pod odpowiednim kątem, żeby on tutaj podczas jakiegoś uderzenia nie położył nam się do karoserii. No już mam koncepcję, także trzeci raz podchodzę do tego zderzaka, ale myślę, że to już będzie podejście finalne i będzie on fajnie współgrał z resztą tej karoserii. Dobra, plan jest taki. Odciąłem element, który miał taki kształt. No, on był też pod innym kątem zamocowany, czyli bardziej pochyliłem W tą stronę i chcemy załagodzić. Nie chcę, żeby był taki duży cycek, tylko chcę, żeby ten zderzak łagodnie się kończył. Więc teraz spróbuję sobie dorobić szablon z kartonu. No i wiadomo, na szablonie mam jakoś mniej więcej tą koncepcję w głowie już, jak on powinien wyglądać. No i dobra. Od szablonu wyciąłem sobie blaszkę. Znaczy w zasadzie szablon tylko dał mi wysokość i szerokość. I teraz przykładając sobie ten element do zderzaka, zaznaczam sobie gięcie. Teraz sobie też przyłożyłem tą drugą część, żeby sobie zaznaczyć tutaj to gięcie. No i idę sobie z tym do imadła. I na imadle sobie delikatnie, stopniowo, krok po kroku podginam, tak żeby no, uzyskać ten kształt, który później się będę dopracowywał jeszcze. I taka koncepcja właśnie, gdzie ten tutaj kształt jest wyłagodzony, myślę, będzie fajnie. On tutaj w miarę szczelnie <clears throat> przylega do błotnika. I teraz jeszcze z fragmentu wyciąłem sobie ze starego elementu, który wcześniej był tak. Wyciąłem sobie element, który spowoduje, że będę miał łagodne przejście z tej stawki, którą dostawiłem, do tego elementu, który wykonałem wcześniej. Tutaj już sobie przyłożyłem, odrysowałem sobie i teraz będę musiał ściąć z tego, co dorobiłem, taki półłuk, który tu mam właśnie zielonym markerem zaznaczony. Dobra, wycięte. I tutaj ten elemencik mniej więcej będzie wchodził tu. Jeszcze muszę sobie to podocinać, podoklepywać. No i podczas spawania jeszcze też będę mógł to tu klepnąć, tam klepnąć. Także zaraz już sobie delikatnie tu przytnę górę, tutaj dół i zaraz to będę spawywał i jeszcze doklepywał.
No i okej, tylny zderzak jest ukształtowany i teraz muszę gdzieś wkomponować światła tylne. No i chcę wkomponować je tutaj w te odrzuty. To są elementy, które były na Zumbuicku, zanim zacząłem przerabiać ten tył, także wykorzystamy te elementy. Ja teraz będę chciał je przyciąć, żeby dać je głębiej, żeby one też wchodziły tutaj na ten pas tylny, na karoserii. Także tutaj już mam zaznaczone mniej więcej, o ile będę przycinał. No i będę je przesuwał. A wcześniej one były między rejestracją, także bardzo wąsko. I myślę, że rozsunięcie ich na bok plus wkomponowanie w nie świateł. A tutaj w Zumbuicku mamy jedną czerwoną lampę, która jest światłem pozycyjnym, światłem stopu i kierunkowskazem zarazem. Także wystarczy nam jedna czerwona lampka wkomponowana w środek i będzie perfekt. Tak jak mówiłem, zderzak jest ukształtowany i teraz będę chciał przerobić ten element, tak żeby tutaj dochodziła blacha praktycznie do pasa tylnego. No i będą wkomponowane lampki. Także troszkę mniejszą lampkę myślę dobiorę niż ten klosz, który tutaj przymierzam, ale tak to mniej więcej będzie wyglądało. Teraz sobie przykleimy taśmą. Kupię mniejszą lampkę i ten klosz będzie głębiej. I przy okazji zapraszam do subskrypcji kanału. Tutaj można sobie gdzie z boku wcisnąć, tam jest taki przycisk i można zasubskrybować od razu. Zapraszam też do komentowania i obejrzenia pozostałych filmów na kanale. No idziemy dalej. Teraz zaczniemy robić drzwi. No i dobra, przyszedł czas na drzwi. <clears throat> Niestety drzwi w tym samochodzie nie były zbyt ładne. <clears throat> One ogólnie są wydłużone, ale jeżeli chodzi o temat blacharski, to nie były naprawiane, mimo że zostały przerobione, wydłużone, <clears throat> no bo przy konwersji z sedana na coupé, czyli z czterodrzwiowego auta na dwudrzwiowe, żeby zachować proporcje, wywalamy tylne drzwi, natomiast przednie przedłużamy. No i teraz trzeba będzie się tym zająć. Tak więc już wyciąłem <clears throat> to, co było zgnite, dorobiłem element na wzór tego, co był zgnity. No i teraz muszę to tutaj wpasować.
Wyłatane. Tutaj z tej strony dorobiony też rant poszycia. A myślę, że na parę lat starczy. Wracając jeszcze do zderzaka i oświetlenia z tyłu. Oświetlenie będzie zarówno z lewej strony, jak i z prawej. Także mam też drugi element, który będzie tutaj i będzie lampą z drugiej strony. Natomiast jeszcze dzisiaj weźmiemy się za pracę nad Chevy Dodge'em. Okay, karoserię mam względnie wstępnie uzbrojoną, także zajmę się teraz pracami na ramie Dodge'a, czyli muszę z przodu dorobić mocowania do tutaj przedniej części w ramie, żeby też to było zawieszone na poduszkach i z tyłu przerobić w zasadzie jedno mocowanie w ramie do karoserii, które muszę zmienić jego miejsce, żeby wszedł mi błotnik i żeby przy okazji wykorzystać te mocowanie w innym miejscu do mocowania paki, też przez poduszki. Żeby założyć front od Durango, musiałem skrócić delikatnie ramę Dodge'a, czyli o tyle skróciłem jedną i drugą stronę. I teraz wykorzystam sobie te elementy, ponieważ je lekko zmienię po prostu ich miejsce, ale wykorzystam sobie fragmenty tej ramy, żeby właśnie dorobić sobie mocowania przez gumy przodu do ramy. W poprzednim Chevy Dodge'u na początku zostawiliśmy oryginalną chłodnicę, dlatego też tutaj mam cały ten Izol z oryginalną chłodnicą. No ale mamy tą dodatkową, tuningową, stricte pod Chevroleta, także z niej bym skorzystał. No dobra, zaraz sobie to wykorzystam sobie to, na pewno sobie wykorzystam to, no bo najlepiej wykorzystać wszystkie elementy, jakie mamy. Czyli tak, tu będzie normalnie przykręcane oryginalnie jak do ramy. Dotąd zachowamy ten element. Tu będą odnogi do błotników, a górę damy sobie od oryginału i wkomponujemy sobie też od oryginału tę Aizolę tutaj pionowo, żeby wchodziła nam ładnie chłodnica z Chevroleta. I pomyślimy, ja myślałem, żeby dać mniejszą chłodniczkę od klimy, Butla też już nie jest w sumie za ładna, nie wiadomo czy jest szczelna, a przy takiej małej kabinie połowa takiej chłodnicy klimy wystarczy tego co jest, także chłodnicę klimy damy inną. No i okej, mam już rozebrany element z Durango, jak i element z Chevroleta. No i teraz będę musiał po prostu tak zrobić, żeby połączyć ze sobą te dwa elementy, wykorzystać ten element i jego mocowania do ramy, no i zaadaptować ten element, do którego będzie mocowana chłodnica aluminiowa na wzór oryginalnej. I to muszę teraz połączyć, zrobić mocowania w ramie i wszystko ze sobą skręcić. No, także tego. Cyk, cyk, pyk, pyk. 2 dni do 3. Ok, jest napotkany delikatny problem z uwagi na to, że w Chevidogu 2 mamy 4,7 V8 silnik, natomiast w Chevidogu numer 1 był 5.2, to są zupełnie inne silniki i ten 4.7 ma inaczej tutaj pasek pociągnięty. No i napinacz akurat wypada nam w miejscu, gdzie powinno być tutaj to mocowanie pod chłodnicę, także będzie czekała nas tutaj rzeźba tych elementów jednak, żeby chłodnicę dać bardziej do przodu i jakoś to wszystko ze sobą zmieścić. Żeby móc swobodnie pracować przy pasowaniu przodu, ściągnąłem koła, ponieważ nawet po spuszczeniu powietrza guma na oponach zapierała się o błotniki, czy błotniki zapierały się o opony i nie szło regulować, nie szło nic robić i przede wszystkim też za wysoko wychodziły mi wtedy błotniki, bo one się opierały na dosyć dużym profilu. Założyłem felgi, które będą docelowo, z tym, że myślę, że pomaluję je w czarno. Taką mam koncepcję, ale to może się jeszcze zmieni. I teraz sobie będę ustawiał przód. Mniej więcej już jest taka wysokość zawieszenia i zakładam też wysokość profilu opony, czyli mniej więcej tak ten samochód będzie taka będzie po jego ukończeniu wysokość. No i pod to mogę sobie teraz ustawiać, regulować cały przód. No i wstawiać do ramy mocowania tutaj tego przodu, żeby to zawiesić na poduszkach. No i dobra, przód mi fajnie usiadł dzięki temu, że zmieniłem te kółka. I teraz to jest wspornik przedniego błotnika i będę mógł go sobie tutaj wsadzić. Cyk.
On łapie się w nadkolu w dwóch miejscach i tutaj przykręcamy go w to miejsce, przez co ściągamy ten błotnik. I teraz po prostu zetnę sobie fragment, ponieważ nie będę potrzebował tej części, ponieważ będę chciał go łączyć z tym, co wezmę z Durango, z tego frontu celownika Durango, więc tutaj sobie go zaraz skrócę o tyle, przez co on nie będzie mi haczył tutaj o napinacz i zaraz będziemy sobie budować od błotników przód, tak żeby zawiesić te błotniki, bo one jak widać wiszą, żeby zawiesić te błotniki na poduszkach na solidnym mocowaniu tutaj z przodu na ramie. Dobra, przykręciłem te uchwyty z obydwu stron. Tak więc teraz będę mógł zdemontować grill, ale zanim zdemontuję grill, żeby mi się przód nie rozjechał, założę sobie pas przedni. I teraz skręcę pas przedni, zdemontuję grill i dzięki temu pasu przedniemu nie rozjadą mi się te błotniki na boki, a będę miał dostęp do ramy, żeby móc kombinować z tym. No i mam wstępnie wrzuconą oryginalną chłodnicę. Na takiej będzie wysokości. Tutaj będę musiał wyciąć jednak fragment tego pasa przedniego, zrobić wzmocnienie, tak jak w sumie w poprzednim Chevy Dodge'u robiłem, żeby ją bardziej pionowo ustawić. I powinno być git. Będę musiał patrzeć, jak z wężami operację zrobić, bo tutaj mamy wyjście, w zasadzie wejście płynu z chłodnicy. Tu jest troszkę odwrotnie poprowadzony układ chłodzenia, czyli termostat mamy na dole. Teraz nie będzie go widać. Termostat mamy tutaj, a z powrotem powrót mamy górą. No tak jest w tym silniku 4.7. I kwestia, czy jak tutaj ustawię ją bardziej pionowo, czy będę miał możliwość puścić wężyk, cyk, czyli będę musiał mieć dwa takie ostre gięcia. No zobaczymy. Dobra, wymierzyłem sobie odległość od ramy do tych wzmocnień błotników, które wykonałem. Wychodzi mi, że jest tutaj do góry, do błotnika 21 cm, do tego wzmocnienia jest centymetrów 15, ale sobie na razie utnę z zapasem, czyli tutaj sobie zetnę 20 cm, czyli odetnę górę, a zostawię sobie na razie dół i będę później ten dół pasował do środka, przycinał, tak żeby sobie w tym miejscu dorobić mocowania, można było przykręcać do tego te wzmocnienia w zderzakach.
No i będziemy tutaj ogólnie pozycjonować chłodnicę. Dobra, różnica między 4,7 a 5,2 jest na tyle duża, że aby złożyć przód, będę musiał wywalić kompresor od klimatyzacji, także jeszcze będę myślał, gdzie znaleźć mu nowe miejsce, a w miejsce kompresora będę musiał dać alternator, żeby móc wyprowadzić wodę z chłodnicy i żeby się tutaj pomieścić z przodu ze wszystkim. Także niestety tutaj cały ten osprzęt wystaje mocniej niż 5.2, no i jest bardziej rozbudowany. Silnik też jest inaczej ułożony z uwagi na to, że ma wałki w głowicach już. Jest troszkę wyżej i pod kątem w ogóle zamieszczony w ramie, więc jest dużo zmian konstrukcyjnych, jeżeli chodzi o różnicę między dwoma silnikami. No i co? No i będziemy kombinować. Na razie sobie będę przycinał ramę i mocował ten dół od Durango. Na kanale znajduje się cała seria filmów z projektem Chevy Dodge, także zapraszam do obejrzenia poprzednich części z rozbiórki Dodge'a Durango, z blacharki Chevroleta, także jest kilka odcinków, które serdecznie polecam i zapraszam do oglądania. Jak i jest cała seria odcinków z projektem Zumbuick, na które również serdecznie zapraszam.